We wtorek prezydent Raciborza docenił sportowców. W muzeum przy ulicy Gimnazjalnej zorganizowano uroczystość wręczenia nagród za osiągnięte wyniki sportowe w roku 2024. 25 lutego w Raciborskim Muzeum odbyła się uroczystość wręczenia nagród prezydenta miasta Raciborza dla osób fizycznych za osiągnięte wyniki sportowe oraz inne osiągnięcia w działalności sportowej w 2024 roku. Prezydent Jacek Wojciechowicz wyróżnił najwybitniejszych sportowców, trenerów oraz osoby działające na rzecz sportu.
Wpływają wnioski, to nie tylko ja rozpatruję, jest komisja, która wszechstronnie jakby bada te sukcesy, osiągnięcia. No i w miarę naszych możliwości jako miasto staramy się nagradzać tych, którzy są najlepsi i którzy dobrze reprezentują nasze miasto.
Wyróżnieni zawodnicy to medaliści prestiżowych imprez sportowych, którzy swoją postawą i osiągnięciami promują nasze miasto zarówno na arenie krajowej, jak i międzynarodowej.
Stało się coś szczególnego ze strony środowiska sportowego, bo oczywiście wiele sukcesów w minionym roku powoduje, że trudno ich nie dostrzec. Warto wspierać w ogóle sport i ten i kwalifikowany, czyli tych, którzy startują na tych najwyższych poziomach, ale też ten masowy, który jest niezwykle ważny dla i zdrowia, ale też dla takiego wychowania w zasadach fair play, w zasadzie wytrwałości, pracy. Myślę, że to jest coś, co sport rozwija u młodych ludzi i to warto jest na pewno tego, żeby to popierać.
W sumie wyróżniono 63 osoby, wśród nich 48 sportowców dyscyplin olimpijskich i nieolimpijskich, 14 trenerów i jedną szczególnie zasłużoną dla lokalnego sportu. To Justyna Święty-Ersetic, która w niedzielę 23 lutego wywalczyła złoty medal w halowych Mistrzostwach Polski w biegu na 400 metrów.
Ogromna radość, duma, szczęście. Tak naprawdę fajnie jest powrócić znowu do szybkiego biegania i na pewno chciałabym jeszcze więcej w tym sezonie. Przede mną teraz halowe Mistrzostwa Europy, także tam chciałabym się pokazać z jak najlepszej strony. Po nich podejmę decyzję, co z halowymi Mistrzostwami Świata. Także jest mnóstwo celi na ten sezon i mam nadzieję, że uda się przynajmniej większą część z nich zrealizować.
Justyna Święty-Ersetic jest przykładem dla młodych raciborzan, którzy pasjonują się sportem. Jej sukcesy pokazują, że ciężką pracą można spełnić swoje marzenia.
Ja zawsze tutaj służę też dobrą, jestem taka ciocia dobra rada, niektórzy już mówią, że babcia dobra rada. Jest to na pewno bardzo miłe, bardzo Doceniam to i szanuję i na pewno też gdzieś mnie to jeszcze mobilizuje do uzyskiwania jeszcze lepszych rezultatów, żeby przywozić te medale właśnie do Raciborza.
Obok halowej mistrzyni Polski stanął równie znany sportowiec Ryszard Wolny, mistrz olimpijski, trener i prezes Miejskiego Klubu Zapaśniczego Unia Racibórz.
To na pewno jest i potrzebne i ważne, dlatego że się docenia tych sportowców za cały ich wysiłek, bo ta nagroda to już jest na samym końcu, kiedy widać ten sukces i ten wynik, a nie widać tej pracy do tego wyniku, do tego sukcesu. I to jest bardzo fajne właśnie, że w taki sposób możemy ich jakoś nagrodzić, pokazać im, że o nich myślimy, że widzimy ich i myślę, że to też jest jakiś bodziec do tego, żeby ci młodzi adepci sportu generalnie widzieli, że poprzez właśnie ten sport mogą osiągać sukcesy, a za tym idą wynagrodzenia.
Przede wszystkim jest to gdzieś wyróżnienie, docenienie nas jako sportowców tej ciężkiej pracy, którą wkładamy, więc takie chwile na pewno są super. Rodzice też na pewno są wtedy jeszcze bardziej dumni z swoich pociech.
Myślę, że to nasz powiat raciborski i ziemia raciborska wychowuje wielu mistrzów. I to jest bardzo fajne, że w dalszym ciągu idziemy w tym kierunku i wspiera to i prezydent, i starosta, że mogą ci młodzi adepci sportów się rozwijać, mogą dążyć do swoich marzeń, realizować swoje pasje.
Warto wspierać w ogóle sport i ten i kwalifikowany, czyli tych, którzy startują na tych najwyższych poziomach, ale też ten masowy, który jest niezwykle ważny dla i zdrowia, ale też dla takiego wychowania w zasadach fair play, w zasadzie wytrwałości, pracy. Myślę, że to jest coś, co sport rozwija u młodych ludzi i to warto jest na pewno tego, żeby to popierać.
Listę laureatów opublikowano na stronie internetowej Urzędu Miasta w Raciborzu. Warto dodać, że poza pamiątkowymi dyplomami sportowcy otrzymali nagrody pieniężne. Na ten cel w sumie miasto przeznaczyło 42 tysiące złotych, a podczas uroczystości zadbano też o część artystyczną. Galę uświetnił występ Dominiki Samkowej.